Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć trochę, o co chodzi z tą zieloną kłódką, którą widzicie często w pasku adresu. Jeśli nie wiecie jeszcze, co to jest SSL, TLS albo HTTPS, to bez obaw. Dzisiaj wyjaśnię krok po kroku, czym te wszystkie rzeczy są i jakie mają zastosowanie w codziennym korzystaniu z internetu. Na koniec opowiem jeszcze, dlaczego w internecie musimy być zawsze bardzo ostrożni, bo okazuje się, że zielona kłódka nie gwarantuje, że strona, którą właśnie oglądamy, jest bezpieczna. Ja nazywam się Kacper Sokołowski i na kanale Jak Zacząć Programować dzielę się z wami wskazówkami i wiedzą, które pozwolą wam postawić pierwsze kroki w programowaniu. Zaczynajmy! Wyobraźcie sobie, że chciałbym wysłać do Filipa jakąś ściśle tajną wiadomość, taką, której nikt poza nami nie powinien móc odczytać. Na przykład, ile pieniędzy zarobiliśmy na YouTubie w 2021 roku. Jak mógłbym to zrobić bezpiecznie? No, pierwszym pomysłem jest po prostu wysłanie listu pocztą. Mógłbym zapisać na kartce kwotę, jaką zarobiliśmy, złożyć kartkę, wsadzić ją do koperty, kopertę zakleić, przykleić znaczek pocztowy, kopertę wrzucić do skrzynki i po prostu wysłać do Filipa. Ta metoda ma jednak kilka wad. Ktoś ten list może po prostu przechwycić, może wyciągnąć go ze skrzynki albo, nie wiem, napaść na listonosza. No i w ten sposób dobrać się do naszej tajnej informacji. Na szczęście, na wypadek takiego przechwycenia naszej wiadomości w transporcie możemy się zabezpieczyć. Wystarczy, że naszą wiadomość zaszyfrujemy. Zobaczcie, jak to mogłoby wyglądać na przykładzie. Wymyślmy sobie jakiś prosty klucz szyfrujący. Powiedzmy, że każdą liczbę w naszej wiadomości zamienimy na literę, która znajduje się w danym miejscu w alfabecie. W przypadku liczb zrobimy po prostu odwrotnie. Czyli jeśli w zeszłym roku zarobiliśmy 2137 zł, to wysłałbym do Filipa wiadomość BACG 3016. Po odebraniu tej wiadomości Filip będzie ją po prostu musiał rozszyfrować. No i teraz, nawet jeśli ktoś przejąłby taką wiadomość, to bez znajomości naszego klucza szyfrującego nie byłby w stanie jej odczytać. Dla złodzieja wiadomość wyglądałaby jak jakiś losowy ciąg znaków. Dzięki szyfrowaniu nasze tajemnice są troszeczkę bezpieczniejsze. Ale pojawił nam się kolejny problem. Jak mogę w bezpieczny sposób przekazać Filipowi klucz, którego używam do szyfrowania naszej komunikacji? Moglibyśmy się więc spotkać i po prostu powiedzieć Filipowi, jakich reguł będę używał do szyfrowania naszej wiadomości. Nie jest to jednak najlepsze rozwiązanie, bo zakłada, że każdą wiadomość będziemy szyfrowali tym samym kluczem. Wielokrotne wykorzystanie tego samego klucza to nie jest najlepszy pomysł. Gdy używamy jednego klucza do szyfrowania wielu wiadomości, to z każdą wysłaną wiadomością dajemy osobie, która tą wiadomość chce przechwycić, coraz więcej informacji i ułatwiamy jej złamanie naszego szyfru. Idealnie by było, gdybyśmy do każdej komunikacji używali świeżego klucza szyfrującego, który troszeczkę zmieniałby reguły, jak szyfrujemy. Musimy więc znaleźć jakiś sposób, aby przed wysłaniem jakiejkolwiek wiadomości wysłać do Filipa w bezpieczny sposób klucz szyfrujący, którym będziemy później szyfrować te wiadomości. I żeby to zrobić, potrzebujemy specjalnej skrzyni na skarby. Filip ma do niej klucz i może ją otwierać. Szczególną cechą tej skrzyni jest to, gdy ją zamkniemy, to jej zamek automatycznie się zatrzaskuje.
Nie można już jej wtedy otworzyć bez posiadania klucza. Skrzynia jest też super bezpieczna, więc bardzo trudno jest sforsować jej zamek albo po prostu ją rozwalić jakimś młotkiem. Filip otwiera więc skrzynkę przy użyciu kluczyka i tak otwartą skrzynkę wysyła do mnie pocztą. Skrzynka przychodzi do mnie, ale w tym momencie nie jestem jeszcze pewien, że przyszła właśnie od Filipa. Ostatecznie ktoś po prostu może się pod niego podszywać i wysłać mi tak otwartą skrzynkę, licząc na to, że wsadzę do niej klucz szyfrujący i odeślę ją z powrotem. Pierwsza rzecz, którą robię więc, to sprawdzam, czy skrzynka faktycznie przyszła od Filipa. Sprawdzam, kto wyprodukował skrzynkę i odczytuję jej numer seryjny. Dzwonię później do producenta i pytam się, czy skrzynka o takich numerach seryjnych została kiedyś sprzedana Filipowi Mamcarczykowi. Jeśli producent odpowiada, że tak, faktycznie tak było, to wtedy mam pewność, że skrzynka faktycznie przyszła do mnie od Filipa i tylko Filip będzie w stanie ją otworzyć. Zapisuję więc na karteczce klucz szyfrujący, który przed chwilą wymyśliłem, wsadzam go do skrzynki, zatrzaskuję skrzynkę i tak zamkniętą skrzynkę odsyłam Filipowi znowu pocztą. Nawet gdyby ktoś ukradł tą skrzynkę w transporcie, to i tak nie będzie umiał jej otworzyć. Pamiętajcie, to super bezpieczna, magiczna skrzynka, którą po zatrzaśnięciu można otworzyć tylko i wyłącznie kluczem. Skrzynka w końcu przychodzi do Filipa, ten otwiera ją kluczykiem i wyciąga z niej karteczkę, na której zapisałem klucz do naszego szyfru. Potem mogę już wysyłać do Filipa zaszyfrowane wiadomości zwykłą pocztą. Filip po prostu odbierze pocztę i rozszyfruje to, co wysłałem mu w wiadomości. Może też mi odpowiedzieć, no bo zna reguły szyfrowania i wie, że jeżeli wyśle mi zaszyfrowaną wiadomość, to i również ja będę ją umiał odczytać. I voilà! W taki sposób udało nam się przesłać tajną wiadomość, używając kanału komunikacji, w tym przypadku poczty, któremu nie możemy do końca zaufać. No dobra, ale jak ta cała historyjka o skrzynkach i poczcie ma się do stron internetowych? Za każdym razem, gdy chcemy zobaczyć jakąś stronę internetową albo wysłać do niej dane przez formularz, to nasza przeglądarka musi wysłać do serwera, na którym ta strona się znajduje, odpowiednie zapytanie HTTP. I internet jest troszeczkę jak poczta, nie jest bezpiecznym kanałem komunikacji. Wyobraźcie sobie, że siedzicie w kawiarni i łączycie się do sieci Wi-Fi. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby nieuczciwy właściciel tej kawiarni zmodyfikował oprogramowanie routera, żeby przechwytywało to, co wysyłamy do internetu i co z internetu pobieramy. Podobna sytuacja może też wystąpić u nas w domu. Przestępcy mogą podsłuchać komunikację, dobierając się bezpośrednio do światłowodów, które doprowadzają nam internet. Więc żeby mieć pewność, że nasze wiadomości, które wysyłamy w internecie, są bezpieczne i nikt nie może ich odczytać, powinniśmy je również szyfrować. I ta cała historyjka z pocztą w bardzo dobry sposób opisuje to, jak działa protokół SSL, czy tak naprawdę jego następca, czyli TLS, bo SSL nie jest już za bardzo używany, ale jego nazwa cały czas krąży po sieci. TLS, czyli Transport Layer Security, to protokół do bezpiecznego wysyłania informacji w sieci komputerów. I właśnie dzięki SSL i TLS można było stworzyć HTTPS.
A HTTPS to nic innego jak HTTP, który używa SSL i TLS. I żeby to wszystko dobrze zrozumieć, zobaczcie przykład. Wyobraźmy sobie, że chcemy zobaczyć naszą stronę internetową zaczynamyprogramować.pl. Wpisujemy więc w pasku adresu zaczynamyprogramować.pl. Zanim jeszcze treść strony zacznie się pobierać, to przeglądarka i serwer wymienią się kluczem szyfrującym, używając magicznej skrzynki, która jest stworzona przy użyciu kryptografii asymetrycznej. Link dla zainteresowanych tematem zostawiam w opisie. Potem, przed wysłaniem każdego innego zapytania, może być to zapytanie typu get, albo post, albo put, przeglądarka zaszyfruje je i w takiej nieczytelnej formie wyśle do serwera, który już będzie wiedział, jak to wszystko rozszyfrować, no bo wymienił się wcześniej z przeglądarką kluczem szyfrującym. I dodatkowo dzięki temu, że używamy takiej bezpiecznej komunikacji, przeglądarka będzie mogła wyświetlić koło adresu naszej strony taką ładną zieloną kłódeczkę. I dzięki zaszyfrowaniu zapytań HTTP przy użyciu TLS mamy pewność, że nikt nie podsłucha naszej komunikacji. Może nam podmienić router, może podpiąć się do naszych kabli w naszym domu, nie ma to żadnego znaczenia, bo nasza komunikacja będzie wyglądać dla niego jak jakiś losowy ciąg znaków i nie będzie umiał jej odczytać. I zobaczcie teraz jedną ciekawą rzecz. Używając HTTPS wiemy, że komunikacja pomiędzy przeglądarką a serwerem jest bezpieczna. Nie oznacza to jednak, że strona internetowa, którą teraz oglądamy, jest bezpieczna, a jej twórcy nie chcą nas w jakiś sposób oszukać. Nic przecież nie stoi na przeszkodzie, abym ja wysłał Filipowi coś niezgodnego z prawdą, albo on wysłał mi jakieś kłamstwa w wiadomości. Pomimo tego, że sama wymiana informacji jest bezpieczna, to nie znaczy, że informacje, które między sobą przekazujemy, są bezpieczne albo prawdziwe. I podobnie mogą zrobić przestępcy w sieci. Mogą oni na przykład zrobić stronę podróbkę naszego banku, która będzie wyglądała identycznie. Wgrają ją wtedy do internetu i podepną ją pod domenę, która będzie łudząco przypominać adres strony naszego banku. Dla takiej domeny wygenerują sobie później taką cyfrową magiczną skrzynkę, używając darmowego narzędzia, na przykład Let's Encrypt. I wtedy, gdy wejdziemy na taką stronę, bo na przykład przestępcy wyślą nam link do niej w mailu albo na Facebooku, to pomimo tego, że jest to podrobiona strona, to zielona kłódka cały czas tam się pojawi. Swego czasu na wielu portalach informacyjnych w internecie można było przeczytać, że strony, które mają zieloną kłódkę, są zasadniczo bezpieczne. W dzisiejszych czasach to niestety za mało. Pamiętajcie, zielona kłódka świadczy tylko i wyłącznie o tym, że nasza komunikacja między przeglądarką a stroną internetową jest bezpieczna. Nie świadczy o tym, że usługa, z której korzystamy, jest bezpieczna, dlatego musimy zawsze zachować ostrożność. Sama zielona kłódka to niestety za mało. No dobra, ale jak żyć i się zabezpieczyć? Ekspertem od bezpieczeństwa nie jestem, ale wiem dwie rzeczy. Należy zawsze bardzo dokładnie sprawdzać adresy stron, którym podajemy wrażliwe dane. Może się okazać, że w jakiś sposób trafiliśmy na stronę podróbkę, która wygląda identycznie jak strona, której ufamy, ale jej adres jest minimalnie różny i taka strona dalej ma zieloną kłódkę. I drugą rzeczą, którą możemy zrobić, aby zabezpieczyć się przed tego typu oszustwami, jest użycie kluczy U2F. W opisie macie link do świetnego materiału, w którym Piotrek, ekspert bezpieczeństwa ze strony niebezpiecznik.pl, tłumaczy, jak takie klucze działają, gdzie można je kupić i do czego tak naprawdę służą. Także z dzisiejszego odcinka chciałbym, żebyście zapamiętali, że jeżeli widzicie zieloną kłódkę przy adresie jakiejś strony internetowej, to nie zawsze oznacza, że ta strona jest bezpieczna.
I na dzisiaj to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, czy temat security Was interesuje, bo wydaje mi się, że jest to pierwszy odcinek na tym kanale, w którym mówimy coś o bezpieczeństwie. Dajcie też znać, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak samodzielnie zrobić, aby przy nazwie Waszej strony internetowej wyświetlała się ta ładna zielona kłódeczka. Chętnie przygotujemy taki tutorial. I na koniec gorąca prośba o subskrypcję naszego kanału. Zapraszam też na naszą grupę na Facebooku, na Discorda i na newsletter. Trzymajcie się ciepło i bezpiecznie. Pa, pa!